Jedno nie ulega wątpliwości, na pewno każdy, kto obejrzy ten film, będzie potem mógł powiedzieć, że jest teraz człowiekiem po przejściach. Przejścia to dramat, za którego reżyser odpowiada Ira Sachs. Jest to film, który wydaje mi się miał premierę na festiwalu Sundance w tym roku, a role główne w nim zagrali Franz Rogowski, tudzież Franz Rogowski, Ben Whishaw i Adèle Exarchopoulos. Małżeństwo dwóch mężczyzn z 15-letnim stażem rozpada się, gdy nagle jeden z nich zakochuje się w kobiecie. Przyznam się Wam szczerze, że nie zakładałam, że będę robić recenzję filmu Przejścia, ale po prostu tak mnie coś naszło po obejrzeniu tego filmu, że stwierdziłam, że koniecznie chciałabym się tym z Wami podzielić. Ja mam zawsze takie mieszane odczucia, kiedy oglądam filmy takie festiwalowe, bardziej indie, bardziej offowe, bo mój zdegenerowany mózg jest w stanie bardzo dobrze interpretować blockbustery, ale kiedy trzeba już nad filmem trochę pomyśleć, to czasami zastanawiam się, czy mój mózg nie wpada w jakąś taką samonakręcającą się spiralę i czy nie zaczynam po prostu na siłę nadinterpretować pewnych rzeczy, które widzę. Ale w tym filmie wydaje mi się, historia jest raczej prostolinijna i zakomunikowana nam w kilku naprawdę dosadnych żołnierskich słowach, co oczywiście nie znaczy, że film nie jest emocjonalny. Fabuła tego filmu jest taka, jak mniej więcej powiedziałam. Mamy małżeństwo dwóch homoseksualistów, którzy mają już dość długi staż i w pewnym momencie któregoś pięknego dnia jeden z nich poznaje kobietę i zakochuje się w niej, nawiązuje z nią romans i wynikają z tego rozmaite problemy, jak to zwykle w dramatach bywa. Także cały ten film jest po prostu studium tego trójkąta miłosnego i tym, co ta relacja dała, tudzież zabrała wszystkim bohaterom zaangażowanym w ten trójkąt. Na początku bałam się, że będziemy uderzać w taki lekki melodramat, czy też taki telenowelowato dramat, gdzie emocje są przedstawione bardzo skrajnie, w bardzo skrzywionym zwierciadle, ale tak nie było i to jest coś, co ja liczę na wielki plus tego filmu, że chociaż przedstawia taką dość grząską sytuację, myślę i dość niecodzienną sytuację, to jednak robi to dość prawdziwie. Motywem przewodnim całego tego filmu jest tutaj naturalnie zdrada i myślę, że każdy, kto kiedykolwiek został zdradzony, tudzież zdradzał, jest w stanie wczuć się w którąś ze stron tego konfliktu. Chociaż muszę powiedzieć, że w tym filmie zdecydowanie napiętnowana jest jedna ze stron w sposób dość jednoznaczny. No i właśnie tutaj doświadczenie, jakim jest bycie osobą zdradzoną, niezależnie od tego, czy mówimy tutaj o zdradzie takiej bardziej fizycznej, czy bardziej psychicznej, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to zdecydowanie pozwoliło mi na wczucie się w jedną ze stron tego konfliktu. Franz Rogowski gra w tym filmie takiego, który chciałby mieć ciastko i zjeść ciastko i uważa, że to mu się należy, i jego arogancja w tym wszystkim potwornie mnie denerwowała. I takie jego przeświadczenie, że powinno mu się pozwolić robić to, co on chce i że to, że on powiedział A i potem powiedział B, co dla innych bohaterów jest jednoznaczne z tym, że pewne drzwi się zamknęły, Dla niego wcale to nie znaczy. I przyznam się szczerze, przez większość filmu czekałam tylko, kiedy jego bohater wywali się i rozwali sobie ten głupi ryj, bo bardzo dawno nie czułam, żeby jakikolwiek bohater właśnie zasługiwał na coś takiego. Bo nie dość, że chłop się puszcza, to potem jeszcze ma czelność stwierdzić, że to on jest troszeczkę ofiarą w tym wszystkim i że wszyscy ludzie go nie rozumieją i że on jest taki skrzywdzony i czemu on sobie nie może robić czego chce. Także myślę, że każdy z nas przynajmniej raz w życiu zetknął się z taką osobą, która jest takim totalnym, okropnym, paskudnym toksykiem, którą trzeba po prostu kopnąć w dupę i wyciąć ją na zawsze ze swojego życia. No i film też dobrze pokazuje, jak trudno jest właśnie pozbyć się takiej osoby ze swojego życiorysu po tym, jak nasrała do swojego własnego gniazda. To, co mnie bardzo zaskoczyło, to jest to, że Ben Whishaw jest taki troszeczkę na boku tego wszystkiego, bo zdecydowanie on nie jest tutaj osią tego całego obrazu, tylko jest jedną ze stron konfliktu, którą odwiedzamy w tak zwanym międzyczasie. I trochę ten jego bohater moim zdaniem był może nie tyle przymulony, co taki przygaszony, ale pewnie to był po prostu sposób, w jaki Whishaw komunikował zmęczenie jego bohatera, co jak najbardziej rozumiem i jak najbardziej popieram. Po prostu przez pewien moment byłam zaskoczona, że to postać Franza Rogowskiego jest tak jakby w centrum tego obrazu, to on jest tak naprawdę protagonistą, chociaż ewidentnie nie jest tym rycerzem na białym koniu w tym wszystkim. I muszę przyznać, że oglądanie wszystkiego z perspektywy jego bohatera właśnie było jednocześnie bardzo denerwujące, bo chłop naprawdę jest jak jakiś cholerny wirus. To równocześnie było to taka podróż bardzo odświeżająca, bo rzadko zdarza się, że właśnie pokazuje się taką stronę konfliktu i to, co się dzieje po tym, jak ktoś zostanie zdradzony, że raczej z reguły się wtedy idzie za tą osobą, która jest zdradzona, niż za tą osobą, która zdradziła. Na pewno to, że to jest takie kino bardziej festiwalowe, bardziej indie, można zobaczyć w tym, że twórcy decydują się tutaj na takie dość długie ujęcia. Ma to wzbudzić jakieś takie poczucie naturalizmu, zwiększyć naszą imersję, pozwolić nam bardziej obcować z tymi bohaterami i poczuć ich tak jakby zatrzymując się na długie sekundy na ich twarzach albo generalnie na rzeczach, które one w danym momencie robią. Ale przyznam się, że miało to też swoją taką złą stronę, która bardzo mnie denerwowała i bardzo przeszkadzała mi w odbiorze całego filmu. Mianowicie nie wiem, czy taki był po prostu zabieg artystyczny, czy coś nie pykło, raczej obstawiam to pierwsze. Bardzo często mamy takie ujęcia, w których widać tył głowy jakiegoś bohatera i ta postać totalnie blokuje drugą osobę, która znajduje się w danym kadrze, przez co słychać wymianę zdań między tymi ludźmi, ale nie bardzo widać twarz kogokolwiek. I nie do końca rozumiem ten zabieg. Skoro już trzymamy ujęcie długo w jednym miejscu i chcemy w ten sposób budować naturalizm i imersję, to ja mimo wszystko chciałabym patrzeć na tych bohaterów. Oczywiście wyjaśnienie tutaj jakieś jest, że skoro idziemy w ten taki naturalizm, no to czasami jak widzimy, jak ludzie ze sobą rozmawiają, to nie zawsze widzimy ich twarze, tylko faktycznie czasami ktoś stoi nam na drodze, ale nie do końca to kupuję, bo zaburzało mnie to tę imersję, do której ewidentnie twórcy dążyli w toku tego filmu. Też muszę powiedzieć, że chociaż nie jestem jakaś turbopruderyjna, to przyznam się, że graficzność tego filmu miejscami mnie bodła i miałam takie, czy ja naprawdę muszę brać w tym udział, czy ja naprawdę muszę na to patrzeć. Ale może dla niektórych to ma taką wartość naturalistyczną, wyzwalającą i dosadność kina nie będzie dla niektórych problemem. Dla mnie z reguły nie jest, ale przyznam się tutaj, może nie tyle się nudziłam, co chciałam, żebyśmy skupili się na czymś innym. Aczkolwiek jeśli ktoś jest fanem Bena Whishawa i jego tyłka, no to myślę, że tutaj będzie miał treat. Ogólnie to Przejścia są takim filmem, które zostawiło mnie z mieszanymi uczuciami. I to jest właśnie problem, który ja bardzo często mam po obejrzeniu właśnie takiego filmu z gatunku indie, bo z jednej strony jak najbardziej doceniam artyzm, doceniam przekaz, bardzo często pomysł jest szalenie ciekawy, bardzo często filmy te są dobrze zagrane i chociaż tak naprawdę nie mam co do końca przyczepić się do fabuły, to tutaj na pierwszy plan wysuwa się tak naprawdę moja odpowiedź emocjonalna na to wszystko. I przyznam się, że chociaż tak jak powiedziałam, szalenie ciekawiło mnie to i uważam, że to jest świetny koncept, który warto eksplorować, czyli patrzenie na wszystko z perspektywy czarnego charaktera tego wszystkiego, to przebywając praktycznie non-stop z postacią Franza Rogowskiego byłam już po prostu zmęczona. I denerwowało mnie to, i nie chciałam tam być, i nie podobało mi się to. I dlatego w sumie jestem wdzięczna temu filmowi, że trwa zaledwie 1,5 godziny, bo nie sądzę, żebym więcej była w stanie wysiedzieć. Także chociaż z mojej strony film Przejścia to jest tak naprawdę w sumie polecajka i uważam, że ten film przedstawia sobą naprawdę dużo więcej wartości niż tak naprawdę ma wad, to ja obiektywnie patrząc na to wszystko nie chcę ponownie oglądać tego filmu, daję mu takie twarde 6 na 10, może w dobre dni to jest film, któremu dałabym 7 na 10, ale tak jak powiedziałam, nie zniechęcajcie się totalnie moją oceną, jeśli to, co mówiłam, Was zaciekawiło, jeśli chcielibyście to przeżyć, zobaczyć, odpocząć na chwilę od blockbusterów, to to myślę jest film, który warto rozważyć, warto się z nim zmierzyć, zwłaszcza że trwa sobie tylko te radosne 1,5 godziny, więc na pewno po obejrzeniu go nie będziecie mieć takiego poczucia, o Boże, zmarnowałem na niego tyle czasu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale, tak mniej więcej. No to co? Do zobaczenia następnym razem.